Proszę Państwa, wygląda na to, że walka o praworządność wchodzi u nas, to znaczy w naszym Bantustanie oczywiście, w taką kolejną fazę. Ale przypomnijmy, od czego się to wszystko zaczęło. A zaczęło się od tego, że w dwa tysiące piętnastym roku nasz nieszczęśliwy kraj spod kurateli niemieckiej przeszedł pod kuratelę amerykańską. W związku z tym przy pomocy spisku trzech kelnerów dokonała się podmianka na pozycji lidera sceny politycznej naszego Bantustanu. Z pozycji lidera został, została zepchnięta Volksdeutsche Partei obywatela Tuska Donalda, a na pozycję lidera wdrapała się Zjednoczona Prawica, czyli naczelnik państwa z satelitami. No i wybory prezydenckie wygrał Andrzej Duda, wybory parlamentarne wygrało Prawo i Sprawiedliwość. No i naczelnik państwa utworzył rząd Beaty Szydło z panią Beatą Szydło na, Szydło na czele. Jeszcze ten rząd nic nie zdążył zrobić, ani nawet tam niczego oświadczyć, żadnej deklaracji nie złożyć, a już Niemcy, które nie pogodziły się z utratą wpływów w naszym Bantustanie, natychmiast nakazały Komisji Europejskiej, na czele której stały dwa, wtedy dwa niemieckie owczarki, Jan Klaudiusz Juncker i Franciszek Timmermans, wszcząć wobec Polski bezprecedensową procedurę badania stanu demokracji, sprawdzania stanu demokracji. No i zaraz tutaj stare kiejkuty zostały zmobilizowane i zmobilizowały z kolei swoich konfidentów. Natychmiast został utworzony Komitet Obrony Demokracji z takim panem Mateuszem Kijowskim na fasadzie. No i tam Komitet Obrony Demokracji bronił demokracji tu ze wszystkich sił, własną piersią tutaj tego. A kulminacyjnym momentem tej walki o demokrację w Polsce był Ciamajdan szesnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Proszę Państwa, ten Ciamajdan spalił na panewce, a to za sprawą Rudolfa Giulianiego, którego prezydent elekt ówczesny Donald Trump wysłał do Warszawy. Rudolf Giuliani przyleciał do Warszawy, Odbył dwugodzinną rozmowę z Jarosławem Kaczyńskim, po czym wsiadł w samolot, odleciał do Ameryki, ale następnego dnia Jarosław Kaczyński wyprowadził, kiedy tam Ciamajdan się rozpoczął, blokowanie sali plenarnej Sejmu przez Volksdeutsche Partei, tam różnych drapichrustów, no to przez posła Łajzę, przez posła Pupkę, no to Jarosław Kaczyński wyprowadził część posłów do sali kolumnowej Sejmu i tam uchwalili oni ustawę budżetową, bo cały Ciamajdan się opierał na założeniu, że na skutek blokady sali plenarnej Sejmu Sejm nie uchwalił ustawy budżetowej, no i trzeba będzie w związku z tym Sejm rozwiązać, nowe wybory zarządzić, które wygra oczywiście Volksdeutsche Partei. Ale tak się nie stało. No i w związku z tym nasza złota pani zapowiedziała gospodarską wizytę w Warszawie i rzeczywiście przyjechała siódmego lutego dwa tysiące siedemnastego roku do Warszawy. Odbyła tu rozmaite rozmowy z rozmaitymi dygnitarzami. No i na podstawie tych rozmów widocznie do wniosku doszła, że trzeba lachę położyć na walkę o demokrację, co niestety załamało błyskawicznie rozwijającą się karierę Mateusza Kijowskiego, który już, już mało co awansował na naszą ukochaną duszeńkę za sprawą starych kiejkutów, ale potem się okazało, że się nakradł, no i tu już <laughs> trzeba było go wycofać na tam głębo, do, na głębokie tyłu, tyły, a rozpoczęła się nasza złota pani, nakazała rozpocząć walkę o praworządność. No i tutaj walka o praworządność zaczęła się od tego, że wszystkie organizacje broniące praw człowieków na świecie wystąpiły do Komisji Europejskiej, żeby zrobiła z Polską porządek, to w marcu dwa tysiące siedemnastego roku, żeby zrobiła z Polską porządek, bo poziom ochrony praw człowieka w Polsce urąga wszelkim standardom. No to niemieckim owczarkom w Komisji Europejskiej nie trzeba było tego dwa razy powtarzać. I tak się rozpoczęła walka o praworządność w naszym Bantustanie. Na pierwszą linię frontu zostali rzuceni niezawiśli sędziowie, przede wszystkim konfidenci zgrupowani w organizacji Justitia i w drugiej organizacji Themis. No i ta walka o praworządność trwa do dnia dzisiejszego. I tu, proszę Państwa, Nastąpiły pewne wydarzenia, które mogą tę walkę o praworządność nawet, że tak powiem, przenieść na forum międzynarodowe. Otóż kilka miesięcy temu Państwowa Komisja Wyborcza stosunkiem głosów cztery do pięciu odrzuciła sprawozdanie finansowe Prawa i Sprawiedliwości, co oznaczało zablokowanie subwencji dla tej partii. No i Prawo i Sprawiedliwość odwołało się zgodnie z przepisami, odwołało się do sądu, wniosło skargę do Sądu Najwyższego na tę decyzję Państwowej Komisji Wyborczej. No i Sąd Najwyższy, to znaczy konkretnie Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego, tę skargę Prawa i Sprawiedliwości uwzględniła. Jaki skutek prawny w normalnych warunkach, podkreślam, w normalnych warunkach miała, miałoby takie orzeczenie Sądu Najwyższego? No takie, że Państwowa Komisja Wyborcza powinna przyjąć sprawozdanie finansowe Prawa i Sprawiedliwości, a pan minister finansów, to znaczy pan Domański, powinien zrobić przelew tej subwencji wyborczej i tyle. Ale my nie żyjemy w normalnych warunkach. U nas toczy się walka o praworządność. W związku z tym Państwowa Komisja Wyborcza sto-, znowu stosunkiem głosów czterech do pięciu stwierdziła, że ona nie uznaje tego orzeczenia Sądu Najwyższego, bo Izba, Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego, tam są niewłaściwi sędziowie, to znaczy tacy, co się nie podobają Judenratowi Gazety Wyborczej i banderowcom się nie podobają. No i w związku z tym tu praworządność cierpi straszliwe katiusze. Pan minister finansów Domański powiedział, że on też nie uznaje Sądu Najwyższego, on uznaje tylko Państwową Komisję Wyborczą, ale Państwowa Komisja Wyborcza nie dość, że nie uznaje orzeczenia Sądu Najwyższego, to odroczyła wydanie decyzji w sprawie ewentualnego przyjęcia bądź nieprzyjęcia sprawozdania finansowego Prawa i Sprawiedliwości. Ad calendas graecas, właściwie na czas nieokreślony, bo do żadnego ter- żaden termin nie został wyznaczony, tylko takie <laughs> określenie nastąpiło, że do czasu satysfakcjonującego uregulowania statusu sędziów Sądu Najwyższego, tej całej Izby, tej kontroli nadzwyczajnej. No to nie wiadomo, kiedy to nastąpi, ale proszę Państwa, tu już, ponieważ subwencja została wstrzymana, tam siedemdziesiąt pięć milionów złotych, piechotą nie chodzi. W związku z tym zirytowany do żywego naczelnik państwa co zrobił? Zaskarżył <laughs> decyzję Państwowej Komisji Wyborczej do prokuratury. Wyobrażacie sobie Państwo? Toż dopiero prokurator krajowy Korneluk będzie łamał sobie głowę i pozostali bodnarowcy będą łamali sobie głowę, co z tym fantem zrobić. A to muszą coś jednak zrobić, dlatego że tam zagrozili rozmaici tacy fanatycy praworządności, że zaskarżą to wszystko, naskarżą do, do Rady Europy, Zgromadzenia Plenarnego Rady Europy. No i tu już może być rozmaicie, dlatego że tam w Radzie Europy już tam obywatel Tusk Donald nie ma takiego autorytetu jak wśród Volksdeutschów tubylczych. No a pan Bodnar to już chyba w ogóle, to bodnarowcy tam w ogóle nie wiem, czy w ogóle by ich ktoś tam wpuścił na posiedzenie Rady Europy. Proszę Państwa, tego, jakby tego było za mało, to w ramach walki o praworządność tutaj Donald Tusk, to demokracja walcząca po niemiecku, to brzmi trochę inaczej, bo to jest niemiecki wynalazek z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, ta demokracja walcząca. No i to, to jest niemiecka nazwa, tylko ja nie znam języka niemieckiego, ale wiem, że taka jest i to Donald Tusk, to tu od razu widać, skąd tu, gdzie bije krynica mądrości obywatela Tuska Donalda. Jak coś Niemcy wymyślą, to on natychmiast für Deutschland, Volksdeutsche, <laughs> nur Volksdeutsche tutaj robi. No i proszę Państwa, problem polegał na tym, że obywatel Tusk Donald nie publikował orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego i tam te. No i tu Komisja Wenecka, Komisja Wenecka zabrała głos i powiedziała, że tu absolutnie to niedopuszczalne jest tutaj, <laughs> żeby obywatel Tusk Donald decydował, które orzeczenia będzie publikował, a których nie. On tu ma wszystkie publikować. Psim obowiązkiem wszystkich Volksdeutschów jest publikowanie orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego. No i tutaj chyba się Obywatel Tusk Donald trochę nastraszył, że go ten cały minister Bodnar wsadza na minę. No i teraz zmienił decyzję, że będzie publikował te orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, ale z takim przypisem, które są prawidłowe, a które nieprawidłowe. No widzimy, że obywatel Tusk Donald rzeczywiście w ramach demokracji walczącej uzurpuje sobie kolejne takie kompetencje, że to on ma prawo decydować, które orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego są prawidłowe, a których nie. No, przewraca się we łbach tym Volksdeutschom najwyraźniej, ale tu być może do czasu. Przypomnę, że Donald Tusk, obywatel Tusk Donald, niedawno oświadczył, że on będzie tutaj bronił T V N-u i telewizji Polsat przed przejęciem przez tutaj, żeby się nie dostały ani jedna, ani druga w szpony Jarosława Kaczyńskiego. No i wpisze tę telewizję na listę spółek strategicznych. Proszę Państwa, jest to trochę takie kontrowersyjne, jak to mówią, dlatego że zgodnie z ustawą o zarządzaniu aktywami państwowymi, to można oczywiście wpisywać spółki do, na listę spółek strategicznych i taka lista rzeczywiście jest, ale tylko takie, i to jest warunek ustawowy, w których Skarb Państwa ma przynajmniej udziały. Przynajmniej udziały, żeby Skarb Państwa w nich miał. Ale w T V N-ie Skarb Państwa nie ma żadnych udziałów, podobnie jak w telewizji Polsat nie ma żadnych udziałów, w związku z tym Donald Tusk trochę tutaj wyleciał przed, wybiegł przed orkiestrę. No i tu nożyce się odezwały, co prawda po kilku dniach, niemniej jednak się odezwały, mianowicie Departament Stanu się odezwał. Departament Stanu i to jeszcze nie pod egidą Donalda Trumpa, tylko jeszcze pod egidą Antoniego Blinkena, czyli on jest członkiem, on jest sekretarzem stanu w administracji Józia Bidena. I cóż tam Departament Stanu napisał? No napisał, że owszem, można takie zabezpieczenia robić, ale tylko wobec prób zagranicznej dywersji. Natomiast nie wolno takich rzeczy nadużywać w stosunkach wewnętrznych, dla potrzeb polityki wewnętrznej. No, było to pierwsze poważne ostrzeżenie obywatela Tuska, Donalda i Volksdeutschów, żeby tutaj interesów Discovery Communication nie naruszał. Za krótko, co wolno wojewodzie, to nie tobie, smrodzie, obywatelu Tusku Donaldu, ty możesz <laughs> najwyżej nie uznawać z własnego potomstwa, ale nic więcej ci nie wolno. Takie demarsz, proszę Państwa, no ale zobaczymy, co się będzie działo, bo tu mówię, jest niebezpieczeństwo, że sprawa tego sporu tutaj między tymi prawnikami, między tymi ekspertami, tymi krętaczami zostanie przeniesiona na forum międzynarodowe i dopiero krętacze będą sobie używać na, że tak powiem, reputacji naszego Bantustanu. No, ale o tym, jak sobie będą używać i czy sobie będą używać, to się dowiemy dopiero, kiedy wyjdziemy ze świątecznej nirwany.